Stand up, stand up if you love football.
Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Ten Frost z gimnazjum Alpine. Ciekawe, jakim jest graczem. Huh?
Od kiedy pani trenerka wyrzuciła Axela z drużyny, wszyscy mają dość kiepski nastrój. Mark i Jude wierzą, że jest dobrą trenerką, chociaż nie są do niej do końca przekonani. Eric i Bobby rozumieją ją i chyba wiedzą, dokąd zmierza, ale są w tym osamotnieni. Reszta albo krzywo patrzy, albo otwarcie okazuje niechęć, zwłaszcza Kevin. Nienawidzi jej. Nie wiem nawet, jeśli ten napastnik będzie świetny, a nawet najlepszy, to w tej atmosferze ciężko będzie zbudować ducha drużyny.
No to jesteśmy. Oto gimnazjum Alpine.
Książę Krainy Śniegu!
O rety! Nie wierzę, Raimon tu są!
Drużyna numer 1 w kraju jest tutaj! Chcemy autografy i to już!
Ty to pewnie słynny Willy Glass. Mogę uścisnąć twoją dłoń?
Ci ludzie są dziwni.
Witamy w gimnazjum Alpine, Mark.
Nie wierzę, naprawdę o nas słyszeliście?
Pytasz, jasne, że tak.
Nieźle, Puchar Strefy Futbolu oglądało więcej osób niż myślałem.
Dla nas sława nie jest taka ważna, prawda?
Zgadza się.
Wiecie może przypadkiem, gdzie jest teraz Sean Frost?
Sean, niech pomyślę. Teraz chyba trenuje na nartach. Ma zamiar w tym roku skoczyć ponad 100 metrów.
Nie, chyba jeździ na łyżwach. W tym roku chce poprawić swojego potrójnego aksla.
Nie, nie, nieprawda. Jest na torze bobslejowym. Chce w tym roku pobić rekord świata.
Narty, łyżwy, bobsleje i polowanie na niedźwiedzie?
Ten gość jest totalnie wszechstronny. To może być najlepszy sportowiec wszechczasów. Już chcę go poznać.
O, właśnie tu idzie.
Tak, już idzie. No chodź, ludzie czekają. Mamy gości i bardzo chcą cię poznać.
Gości? O rety, to znowu wy?
Nie wierzę. Nasz autostopowicz. Ty jesteś Sean Frost?
Ten legendarny napastnik?
Ach, mój wygląd aż tak cię rozczarowuje? Tak, każdy, kto o mnie słyszał, myśli, że jestem olbrzymem. Przykro mi, ale jestem jaki jestem. Nazywam się Sean Frost, a ty, kolego? Miło cię poznać.
Dokąd idziesz?
Pogadam z nim.
Co jest? Powiedziałem coś nie tak?
Przepraszam.
Hmm?
Kevin tak na co dzień jest raczej miłym gościem.
Nie przejmuj się.
Pan Frost?
Ha?
Mogę zająć panu minutkę?
Ja...
Nazywam się Lina Schiller i jestem trenerem drużyny Raimona.
Drużyny z gimnazjum Raimona?
Posłuchaj, Kevin. Rozumiem, jak się czujesz, naprawdę. Jesteśmy drużyną i sporo razem przeszliśmy. Ale musimy...
Przecież wiem!
O!
Wiem, że to nie w porządku, że go nienawidzę. Ale jeśli go zaakceptujemy, to on zajmie miejsce Axela i wtedy Axel nie wróci. A to nie fair! Gimnazjum Raimona ma jednego mistrza ataku i jest nim Axel.
O?
Ale zimno.
U nas to w zasadzie norma. Staraj się ruszać, będzie ci cieplej.
Mogę ci pożyczyć mój szalik.
Nie, dziękuję.
Ostrożnie, schody mogą być bardzo śliskie.
Dzięki, będę uważać.
A to co? O, lawina? Ach, było blisko. To miejsce ciągle zaskakuje. Jak taki straszny park zimowej rozrywki.
Nie bój się, Sean, już po wszystkim. Trochę śniegu zsunęło się z dachu.
Zsunęło się z dachu? No tak. Już mi lepiej.
Co się stało? Co ci jest, Sean?
Już nic. Wszystko w porządku.
Chyba nieźle się przestraszyłeś. Jednak nie jesteś taki odważny, co?
Ta. <laughs> Dobra, idziemy.
Jest pani pewna, że to jego szukamy? Rany trząsł się jak małe dziecko.
Trafiony!
Szykuje się niezła zabawa. Gotowy, Bobby?
No raczej.
Uważajcie, dopiero się rozkręcamy.
Musicie wygrać tę bitwę. Potraktujcie to jako rozkaz od samego pana Raimona.
Łap świeży śnieżek!
Podwójna moc!
Ogólnie chcemy pokonać Akademię Aliusa tak szybko, jak to możliwe.
Naprawdę?
Pokaż mu, Celio.
Już.
O!
O niczym tu nie słyszeliście? Serio?
W minionym tygodniu Akademia Aliusa zaczęła kampanię terroru przeciwko szkołom, także na Hokkaido.
Ale nam nic nie grozi. Mamy małą drużynę i nie jesteśmy zbyt dobrzy. Myślę, że obcy zostawią nas w spokoju.
Ale tu nie chodzi tylko o waszą szkołę. Nie możemy pozwolić na to, żeby obcy panoszyli się, niszcząc wszystko.
Chcemy stworzyć najsilniejszą drużynę świata, żeby ich pokonać i dać im porządną nauczkę. Dlatego przyjechaliśmy. Chcemy, żebyś z nami zagrał.
Najsilniejsza drużyna na świecie? Naprawdę?
Słyszeliśmy o tobie niesamowite rzeczy, że jesteś niezłym napastnikiem z wielkim potencjałem. Więc jesteśmy. Możemy zobaczyć, jak grasz?
O! To wygląda pysznie.
<laughs> Jasne, czemu nie?
Pani trenerko, mamy jakiś plan?
Grajcie jak chcecie. Chcemy zobaczyć jego umiejętności.
Wszystko jasne.
Wiem, że są najlepszą drużyną w kraju, ale nie wiemy, jak grają, więc dajmy z siebie wszystko.
Tak!
Nikt nie zastąpi Axela. Nikt!
Tak na pierwszy rzut oka wcale nie wygląda na jakiegoś super napastnika. Jest inny niż Axel. Kiedy on grał, wręcz czuło się parcie, żeby zdobyć bramkę.
Tak, to prawda. Nie ma tak silnej osobowości jak Axel, ale zobaczymy, co potrafi.
Już za chwilę zacznie się spotkanie. Mecz towarzyski między Gimnazjum Raimona a Gimnazjum Elpine, a ja będę go dla was komentował.
Chwileczkę! Co jest? Dlaczego on gra w obronie?
A to co? Myślałem, że jest napastnikiem.
Bo jest napastnikiem.
To co robi na tyłach?
Zacznie od gry na obronie.
Co oni kombinują?
Nie mam pojęcia, ale już wiem, że będzie ciekawie.
Zaczynają Sharp i Dragonfly.
Ustaw kamerę na niego i cały czas nagrywaj.
Dobrze.
Chcecie nas ośmieszyć? Naprzód!
Dragonfly wbija się w obrońców Elpine i leci jak pocisk wprost na Frosta.
Jest agresywnym graczem, ale sobie poradzę. Mroźny ląd!
Co za ruch!
Patrzcie na Frosta! Najlepsze odebranie piłki, jakie widziałem!
Jakby zabrał piłkę dziecku. W życiu nie widziałem tak doskonałej obrony.
Frost podaje piłkę do przodu, ale Raimon dość szybko ją przejmują.
Żaden z graczy nie dorównuje Seanowi.
Piłka znów trafia do Dragonfly'a i zaczynamy! Frost stoi dokładnie naprzeciwko.
Potrafisz odebrać, a potrafisz zatrzymać? Smoczy cios!
O nie! Niesamowite! Zatrzymał ją bez wysiłku jednym ruchem!
Więc o to chodzi, nie jest napastnikiem, tylko niesamowitym obrońcą!
Chyba już czas.
O nie, Kevin!
Dragonfly chyba próbował ślizgu, ale odbił się jak worek ziemniaków.
Co to?
To wszystko, na co cię stać? Totalna słabizna!
Co jest?
Jego oczy!
Co tu się dzieje?
Wszystko dobrze?
Jasne, że tak. Wgniotę te miernoty w śnieżną zaspę. Uwaga!
Zobaczymy, ile potrafisz.
Biegną ramię w ramię, robi się groźnie.
Wcześniej był delikatny, a teraz...
Dwaj środkowi próbują go zatrzymać kolejnym ostrym ślizgiem. I wyrywa się im obu. Cóż za niesamowita siła!
Brawurowy wślizg!
Jest nie do zatrzymania! W ułamku sekundy znajduje się pod bramką Raimona.
Jestem gotowy, choć pewnie spróbuje mnie zaskoczyć.
Gotowy na wrzutkę? Wieczna zamieć!
Boska ręka!
Gol! Jego ruch rozbija w mak boską rękę Evansa. Nie miał żadnych szans. I mamy 1-0 dla Elpine.
Jak łatwo rozbił boską rękę!
Ktoś wątpi w jego umiejętności?
Niesamowite. Byłem pewien, że go zatrzymam, ale jego moc...
Widziałeś, co zrobiłem? To było dzieło mistrza ataku, Aidena Frosta.
Dawaj jeszcze raz, chcę spróbować zatrzymać cię. Jestem gotowy!
Spoko, możesz sobie próbować ile chcesz.
Rety, czuję, jakby mi dłonie płonęły. Gdyby był w naszej drużynie.
Niesamowity obrońca i jeszcze lepszy napastnik. Jest dużo lepiej niż mówią plotki.
Nieważne jak dobrze gra. Nigdy nie uda mu się zastąpić Axela. Nie pozwolimy mu nas pokonać!
Wystarczy, w tej chwili przerywam mecz.
To żart?
Co? Tak po prostu przerwie pani mecz?
Ja tak tego nie zostawię! Nie ma opcji!
Co ty wyprawiasz?
Nie obchodzi mnie jej decyzja! Pokonam cię!
Chcesz dalej grać? Nie ma sprawy!
Pokonał Kevina!
Tylko na to cię stać? Potrafisz tylko gadać? Mimo to mam ochotę z wami pograć. No już! Zaczynam się dobrze bawić.
Nie jest tym delikatnym chłopcem sprzed godziny.
<laughs> Wieczna zamieć! Tego nigdy nie zatrzymacie! Wieczna zamieć!
Zbliża się, a zatrzyma go tylko... Ręka Magina! To żart?
O, mamo! Dotknął ją, ale zboczyła!
Nie powinien się nawet do niej zbliżyć.
Musiało boleć. Jesteście cali?
Tak, kapitanie.
To był niesamowity strzał. Dwóch obrońców i nawet ty nie dałeś rady.
To było to. Szukaliśmy takiego strzelca. Bylibyśmy w stanie...
Mhm. To może pokonać Akademię Aliusa. O?
Koniec na dzisiaj.
To było mega, Sean! To był naprawdę czadowy strzał! Rozniosłeś nas!
Wy też byliście świetni. Nikt przed wami nie próbował mnie zatrzymać. Jestem pod wrażeniem.
<laughs> Teraz wiem jedno, że chcę z tobą grać w piłkę nożną.
To tak jak ja, ale nie tylko z tobą. Z całą drużyną. Razem możemy rozegrać sporo dobrych meczów.
No, panie Sean Frost, oficjalnie pytam, czy wsiądziesz z nami do piłkobusa Inazumy? I czy dołączysz do naszej drużyny?
Pewnie, z przyjemnością.
Gratuluję, jesteś nowym napastnikiem drużyny.
Dziękuję, przyjemność po mojej stronie.
Aha.
Dokąd pobiegł?
Kevin! Hej! Poczekaj, Kevin! Ach, wszystko okej?
Nie, nie jest okej, jestem wściekły! Nie może od tak zastąpić Axela, nie może!
Musisz przyznać, że Sean gra świetnie. I kopie piłkę jak mało kto. Widziałeś zresztą. Potrzebujemy kogoś takiego.
Ale Axel brał futbol na poważnie, kochał grać całym sercem. Ten gość chce się tylko dobrze bawić i tyle. Nie zgadzam się na to!
Ach. Odpuść, Kevin. Chciałbym, żeby Axel nadal był w drużynie, ale przecież wiesz. Teraz dzieje się z nim coś dziwnego. Jakby chciał odejść. Pewnego dnia wróci, wiem o tym. Jestem tego pewien.
A my w tym czasie musimy grać z tym dziwakiem?
Myśl o Seanie jak o kolejnej broni w naszym arsenale. A kiedy wróci Axel, będziemy silniejsi. Będziemy najmocniejszą drużyną, jaka kiedykolwiek istniała i z najlepszymi piłkarzami.
Tak, ale Mark...
Nie możemy tak stać bezradnie. Musimy stawać się coraz silniejsi. A gdy Axel wróci, powitamy go z radością.
Niech i tak będzie. Dla dobra drużyny będę przez jakiś czas z nim grał. Ale nie każ mi go lubić, jasne?
A to co? O nie, nie wierzę w to! Musicie to zobaczyć!
Uwaga, Gimnazjum Elpine! Wyzywamy was! Akademia Aliusa przybędzie po was i zagramy mecz.
To Janus.
Nie przyjmujemy odmowy. A jeśli przegracie, zniszczymy waszą szkołę. Uchronić ją może tylko wasza wygrana.
Mają nas na muszce.
Będziecie następni, nie ma wątpliwości.
Mamy w drużynie nowego zawodnika i to nas wzmocni. Ale jego integracja z resztą zespołu jest trudniejsza, niż myślałem. Zwłaszcza, że Kevin go nie akceptuje. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Kim jest nowy napastnik? Ale będzie się działo.
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Karolina Sowińska. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.